Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Akwarium Szymona. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o kirysach. Kirysów mamy kilka odmian. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam każdą z nich. Jeśli taki odcinek Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, jaką rybę chcielibyście następną. No to co, zaczynamy! Cechą charakterystyczną dla kirysów są wąsiki przy pysku, przekazujące rybom informacje o otoczeniu. Ciekawą informacją jest także, że kirysy nie posiadają łusek. Ich ciało chronią płytki kostne, tworzące pancerz. W pierwszej kolejności znajduje się kirysek albinos, inaczej kirysek spiżowy bądź kirysek pstry w odmianie albinotycznej. Gatunek zamieszkuje dopływy Amazonki na terenie Brazylii. Rośnie do około sześciu centymetrów długości. Biało-różowe, połyskujące ciało tej ryby pokrywają dwa rzędy płytek kostnych. Pokrywa skrzelowa i część głowy poniżej poruszających się niezależnie od siebie czerwonych oczu. Albinizm u kirysów jest dziedziczny. Samica pełniejsza i szersza od samca. Samiec ma dłuższą i ostrzej zakończoną płetwę grzbietową. Jest to ryba łagodnie i pokojowo usposobiona. Doskonale pasują do akwarium towarzyskiego. Najlepiej trzymać w stadzie minimum sześć sztuk, najlepiej dziesięć i więcej. W dużej grupie są bardziej śmiałe i wykazują większą aktywność. Albinosy karmimy drobnym pokarmem opadającym na dno, żywym, mrożonym oraz suchym w płatkach lub tabletkach. Wymagają miękkiego podłoża, najlepiej piaszczystego, aby nie uszkodziły sobie wąsików podczas poszukiwania pokarmu. Dla stadka odpowiednie będzie akwarium o pojemności pięćdziesiąt cztery litry z licznymi kryjówkami. Kirysy najlepiej rozmnaża się w grupach, gdzie na każdą samicę przypadają dwa samce. Ryby przenosimy do akwarium tarliskowego o wymiarach co najmniej czterdzieści pięć na trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Obficie karmimy żywym lub mrożonym pokarmem. Ważnym elementem do utrzymania narybku jest odpowiednia jakość wody. Preferowane są częste podmiany. Kolejnym kirysem jest kirys pstry. Jest to jeden z najpopularniejszych kirysów hodowlanych w akwariach.
Osiągają długość siedmiu centymetrów. Na brązowym tułowiu mają ciemne lub szare plamy. Samce są nieco mniejsze od samic. Mają większą i ostro zakończoną płetwę grzbietową. Kirysy jedzą zróżnicowany pokarm opadający na dno, suchy, żywy i mrożony, uzupełniający pokarmem roślinnym, podobnie jak u kirysów albinosów. Akwarium co najmniej pięćdziesiąt cztery litry, niezbyt gęsto obsadzone roślinami, dobrze filtrowane, wyposażone w liczne kryjówki z korzeni i kamieni. Kirysy źle znoszą temperatury powyżej dwudziestu dziewięciu stopni. Możemy je trzymać z innymi łagodnymi rybami o podobnych wymiarach, na przykład mieczyk, molinezja lub neonki. Kirys czarny, bo o nim teraz mowa. Jest to kirys, który nie występuje w naturze. Czarna odmiana powstała z ręki niemieckiego akwarysty w połowie lat dziewięćdziesiątych. Następnie został sprzedany hodowcom z Czeskiej Republiki. Tam rozpoczęła się jej produkcja na masową skalę i rozpowszechniona na resztę świata. Dorasta do siedmiu centymetrów. Płeć trudna do rozróżnienia. Samice rosną większe i mają bardziej krępe ciało. Szczególnie jest to widoczne, patrząc na rybę z góry. Tak jak u wszystkich kirysów, ich ciało pokryte jest płatkami kostnymi, tworzące pancerz. Posiadają też mechanizm oddychania jelitowego, dzięki któremu mogą pobierać powietrze atmosferyczne z nad tafli wody. Odżywianie oraz długość akwarium nie różni się niczym od poprzednich kirysów. Rozmnażanie tego gatunku jest bardzo trudne niż w przypadku podstawowej odmiany kirysa spiżowego. Ryby te cechują się mniejszą płodnością i chęcią do tarła, a ich narybek jest bardziej wrażliwy. Kolejnym przedstawicielem z rodziny kirysowatych jest kirysek panda. Nieduża, denna, słodkowodna ryba akwariowa z rodziny kirysowatych. Ubarwieniem przypomina pandę. Do akwarystyki została wprowadzona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Dzikie okazy są obecnie trudne do zdobycia. Praktycznie wszystkie będące w handlu ryby pochodzą z farm hodowlanych. Osiąga długość od pięciu do sześciu centymetrów. Otwór gębowy w położeniu dolnym, przy którym widoczne są trzy pary wąsików. Nie posiadają łusek. Ich ciało pokrywają dwa rzędy płytek kostnych. Pierwsze promienie płetw piersiowych i grzbietowych są twarde i ostre, dlatego też należy zachować szczególną ostrożność przy ich odławianiu, gdyż mogą łatwo zaplątać się w siatkę. Kirysek nakrapiany osiąga do pięciu centymetrów. Ciało jasno-żółte lub kremowe, u góry przechodzi w brąz.
Podbrzusze białe lub bladoszare. Na ciele bardzo liczne niewielkie plamki, które z czasem mogą się łączyć ze sobą. Jednak nie tak jak u kirysa trójpręgiego. Samice są przeważnie bardziej krępe i zaokrąglone. Jest to najlepiej widoczne, kiedy patrzymy na rybę z góry. Samce są mniejsze i smuklejsze. U dorosłych osobników końcówki płetw są ostrzej zakończone. Są to ryby wrażliwe na zanieczyszczenia wody. Wymagają regularnych podmian i oczyszczania podłoża. Ich wąsiki narażone są na infekcje poprzez częste kontakty z rozkładającymi się gnijącymi szczątkami. Kirysek pigmej, miniaturowa ryba słodkowodna z rodziny kirysów, często mylone z kirysem karłowatym. Zamieszkuje niewielkie dopływy, potoki oraz zalane tereny leśne. Przeważnie ukrywa się między roślinnością i korzeniami drzew. Ich maksymalna długość to trzy centymetry. Samce jednak dorastają do około dwóch centymetrów, samice dwóch i pół. Płeć w przypadku jak u innych kirysów najłatwiej odróżnić, patrząc na rybę z góry. Samice są często większe, bardziej zaokrąglone, samce smuklejsze. Bardzo łagodny i spokojny gatunek. W naturze żyje w dużych grupach. W akwarium powinno się trzymać minimum sześć sztuk, preferowane dziesięć lub więcej. W dużej grupie wyglądają ładniej, są bardziej śmiałe oraz prezentują ciekawsze zachowania. Akwarium dla niewielkiej grupy powinno mieć minimum trzydzieści litrów. Kirys pigmejski preferuje umiarkowanie kwaśną i miękką wodę, ale łatwo przystosowuje się do innych warunków. Są ekstremalnie wrażliwe na wszelkie zanieczyszczenia. Woda powinna być doskonałej jakości, regularnie podmieniana, a podłoże często odmulane. Do tarła przystępują osobniki około dziesięciu do dwunastu miesięcy. Przed planowanym tarłem należy zwiększyć ilość i częstość podawania żywych i mrożonych pokarmów. Jednym z najmniejszych przedstawicieli kirysów jest kirysek karłowaty. Zamieszkuje on zarośnięte wody płynące w dorzeczu Amazonki w Brazylii. Wyglądowo przypomina kirysa pigmejskiego. Dojrzała samica osiąga długość trzech centymetrów, samiec dwóch i pół. Kirys karłowaty charakteryzuje się bardziej lub mniej ciemną plamą znajdującą się u nasady ogona. Płeć ryby jest trudna do odróżnienia. Samice zwykle są bardziej zaokrąglone, tak jak w przypadku innych kirysów. W przeciwieństwie do innych kirysów, chętniej pływają w środkowych partiach akwarium i mogą przyjmować pokarm pływający w toni wodnej. Zarówno ich wygląd, jak i zachowanie przypomina niekiedy tetry.
Akwarium minimum trzydzieści litrów, gęsto obsadzone roślinami, wyposażone w dobry filtr, ponieważ ryby są bardzo wrażliwe na duże stężenia azotanów. Może być trzymany wyłącznie z niewielkimi i spokojnymi rybami. Przez duże ryby, takie jak na przykład skalar, może być zjedzony. Kolejnym przedstawicielem z rodziny kirysowatych jest kirysek spiżowy. Osiąga on długość siedmiu centymetrów. Ciało o metalicznym pobłysku. Brązowe ciało tej ryby pokrywają dwa rzędy płytek kostnych. Wyższa ma szaro-zielony połysk. Występuje w wielu odmianach kolorystycznych, na przykład kirys albinos, złoty, złoto-miedziany, a nawet czarny. Są łagodne i pokojowo usposobione, doskonale pasują do akwarium towarzyskiego. Najlepiej trzymać w statku minimum sześciu sztuk. Wymagają one miękkiego podłoża, najlepiej piaszczystego, żeby nie uszkodziły sobie wąsików podczas kopania w poszukiwania pokarmu. Można podawać im drobny pokarm opadający na dno lub żywy, mrożony oraz suchy w płatkach lub tabletkach. Rozmnażanie tej odmiany jest stosunkowo łatwe. Często rozmnażają się w niespodziewanym czasie. W dobrze utrzymanych akwariach tarliskowych. Kirysy najlepiej rozmnaża się w grupach, gdzie na każdą samicę przypadają dwa samce. Kirysek lamparci, nieduży przedstawiciel rodziny kirysowatych, z charakterystycznymi cętkami na ciele, przypominającymi wzór lamparta. Kirysy lamparcie występują w Peru, Ekwadorze i Brazylii. Zamieszkują rzeki, strumienie i dopływy. Osiąga długość siedem i pół centymetra. Ciało pokryte ciemnymi cętkami. Płeć u kirysów najłatwiej odróżnić, patrząc na rybę z góry. Jest to bardzo spokojny gatunek, u którego nie zaobserwowano agresywnych zachowań wobec innych ryb. Mogą natomiast zjadać ich ikrę lub narybek. W naturze występują w dużych ławicach, penetrują dno w poszukiwaniu pokarmu. W akwarium powinno się trzymać minimum sześć osobników. W grupie są aktywniejsze i śmielsze. Akceptują większość tonących suchych pokarmów oraz małe pokarmy żywe lub mrożone. Mogą być trzymane z małymi rybami, karpiowatymi lub pielęgniczkowatymi, z niewielkimi pielęgnicami, na przykład pielęgniczka Ramireza. Najlepiej czują się w towarzystwie innych kirysów.
Jeśli taki odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, a w komentarzu napiszcie, jaką rybę chcielibyście następną. Zapraszam także do subskrypcji oraz zostawienia dzwoneczka, aby nie ominęły Was żadne kolejne filmy. Jak widzicie po tytule, jest to pierwsza część o kirysach. Druga pojawi się już w niedzielę o godzinie dwunastej, więc co? Do zobaczenia! Cześć!